Hej, hej, witam serdecznie, ja jestem Seed, to jest oczywiście Tobacco Shop Simulator. Yy, moi drodzy, no i zaczynamy kolejny, mm, jakże intensywny dzień w tym naszym, yy, prawda, sklepiku. Yy, przed nagraniem się troszeczkę tutaj rozejrzałem jeszcze, musiałem się zastanowić nad kilkoma kwestiami, mm, więc może tak, to co mogłem, to jeszcze tu było gdzieś w zapasach, to dołożyłem na regały. No właśnie, tego nie dołożyłem jeszcze, a też można by. O właśnie, cyk. Yy, to jest pierwsza kwestia. Druga kwestia, słuchajcie, bo tak się zastanawiałem, jak tutaj przyspieszyć sobie trochę ten nasz rozwój i tak dalej, bo yy, na chwilę obecną to nam brakuje na, na dobrą sprawę czterysta punktów, żeby sobie kolejny poziom reputacji, yy, prawda, zdobyć. No i tak poprzeglądałem co nieco tutaj. O właśnie, to już pozmieniałem też ceny między innymi. I zajrzałem też do kwestii umów. I tutaj jest jeszcze jedna umowa, którą moglibyśmy podpisać. Da nam to trzydzieści sześć punktów doświadczenia. Dostaniemy papierosy czerwone, papierosy niebieskie i popielniczka w kolorze czerwonym i kształcie kwadratowym. Natomiast no nie będzie, kurde, gdzie tego wystawić. Yy, bo to będą dwa produkty, yy, tak, dwa produkty małe i jeden jako duży produkt. A my na chwilę obecną mamy już coś, co musimy zrealizować, więc w sumie tak, przejdźmy sobie do tego tematu. Yy, kupimy sobie to, tak jak to było zaplanowane wcześniej. Ten regał ścienny miał wylądować mniej więcej yy, w tym miejscu. No i już jest lipa, nie? Już jest lipa. O, żeś te panie. Rozczarowałeś mnie teraz. I co, ja mogę to jakoś schować? Kurde, nie mogę? Serio? Moment, a mogę to wstawić? Kurde, do magazynu też nie mogę. <laughs> I co ja mam teraz z tym zrobić? Yy, no nie przewidziałem, że się to tu nie zmieści. Co ja mam teraz z tym zrobić? E, popsułem grę. <laughs> Nie no, zawsze muszą wyjść, słuchajcie, jakieś chocki klocki. Nie? Witryny nie możemy zasłonić, to jest lipa. O! Dobra, dało się to schować, kurde, jakoś w karton z powrotem. Yy, no to musimy troszeczkę jeszcze przestawić w takim razie. To dosuniemy sobie tutaj bliżej.
To też. I to musimy też przestawić w takim razie. O. I teraz powinno być lala. Okej, dobra, mamy to. Wreszcie. Po ciężkich bojach, ale się udało. Dobra, i tutaj mamy y, trzy półeczki. To to sobie możemy wyjąć tutaj. Ja te ceny już poustalałem. Chyba niekoniecznie. Yy, cena zestawu. No właśnie, bo tutaj musimy sobie yy, cenę ustawić. Ale czemu cytryna z miodem jest droższa niż yy, te jabłkowe woreczki? Też ciekawa opcja. No ale dobra, przejdźmy, przejdźmy do konkretów. Mm, to możemy postawić sobie tutaj. sześćset trzydzieści cztery dolary nam zostały, więc nawet jeżeli byśmy chcieli podpisać sobie kolejną umowę, to jest lipa, bo potrzebujemy przynajmniej dziewięćset. Także dobra, na razie się trzymamy tego, co mamy. No później chciałbym właśnie ewentualnie dokupić jeszcze jeden regał i podpisać kolejną umowę, nie? Ja wiem, że to będzie ciasno i tak dalej, no ale musimy sobie jakoś z tym wszystkim poradzić. Dopóki nie rozbudujemy sobie sklepu. Dobra, tu nam gościa, gościa nie ma. Zamówienie online. Dobra, bierzemy. Yy, bierzemy, bierzemy, bierzemy. Akceptuj, przypinaj, dobra. Już tu pana obsługuję, proszę bardzo. Aha, właśnie, miałem jeszcze te cygara zamówić, bo tam jest też już reszta. Ale to dobra, za chwileczkę, za chwileczkę sobie ogarniemy. czterdzieści trzy i piętnaście, dobra. Zamknij. Ok. pięćdziesiąt sześć, osiemdziesiąt pięć, proszę bardzo. Następnego klienta zapraszam. Dobrze, mamy siedemdziesiąt dziewięć, ok. I pani będzie ostatnia na chwilę obecną. Dobra, mamy to. To teraz tak. Yy, kwestia tego zamówienia online. Yy, dobra. O, żeś ty, patrz, gadzino, ale żeś się napatoczył. Oddaj kartona.
Dawaj, a możemy tu jakieś dołożyć te popielniczki? Tak, tu coś można. Tutaj nie bardzo. Dobra, to i to zostawimy w magazynie. Zamówimy sobie te czerwone zapalniczki. I Warboro czerwone musimy zamówić. Dobra, kupuj. Bierzemy to i ciśniemy na pocztę. To, co się wyśle, to się wyśle, resztę dołoży się na regały, bo tam na pewno jest na tyle miejsca, że będzie można sobie to yy, swobodnie dołożyć. Ok. Otwieraj. Yy, warborasy, warborasy czerwone. Tutaj, no właśnie. I te czerwone zapalniczki. Ok. Wszystko nam ładnie wejdzie. Fajnie. Mm, dobra, to mamy. Tu mamy jeszcze jedną półeczkę wolną. Cygara miałem jeszcze domówić. Też dawaj. Kupuj. Już dokładam. Pani się nie, nie niepokoi. Wszystko będzie ok. Dobra, mamy tu. Ty, siedemdziesiąt jeden, dwadzieścia pięć. Tak miało być. Dobra. Zapałki. Kurde, też widzę, reszta jest już. Yy, zapałki, zapałki, zapałki. Gdzie one były? Tu są. Dawaj do koszyka i zamawiaj. Ok. pięćdziesiąt trzy sześćdziesiąt pięć. Dobra, następny. U pani jest dwadzieścia cztery dwadzieścia. Dziękuję bardzo. osiemnasta. Yy, to wiecie co, tak coś czuję, że my chyba dzisiaj nie zarobimy na tyle, yy, żeby sobie można było pozwolić na podpisanie kolejnej umowy.
Chociaż może, może. Ale nie, to i tak lipa będzie. Co z tego, że dziewięćset nam na podpisanie umowy to wystarczy. Ale nie będzie kasy na zakup towaru, nie będzie kasy na zakup regału. Ale to dobra, dobra. Moment. Yy, zakończymy dzień i zobaczymy. Bo mam też pewną koncepcję, którą moglibyśmy sobie, prawda, w życie wprowadzić. <gasps> Patrz, ja tu gadu gadu za tą kasą, a tu sklep nieposprzątany. Oj, już będą ujemne punkty. siedemdziesiąt pięć, dobra, dawaj następny. czterdzieści osiem, siedemdziesiąt pięć, dobra. A jak tutaj ta... Ej, to się fajnie schodzi. Jabłkowe woreczki z nikotyną fajnie poszły. Jeszcze ktoś tu coś nadeptał, żeby nie było, za chwilę będą się znowu pultać. Dobra, jest, okej. Dobra. A pani co takie tam tylko... Takie bele co? Jeszcze ktoś wejdzie na minutę przed zamknięciem? Patrz, patrz, lezie. No lezie. No, w ostatniej chwili weszła tej. No, żeś ty. No ale dobra, nie ma co, yy, prawda, klientów tutaj płoszyć. To w końcu nasze pieniądze. Dobra. No, żeś ty, no jedno pudełko zostało. Weźmie pani cygaro? Chyba nie weźmie. No i tak wzięła już trzy pudełka, no dobra. O, sto osiemnaście, ale to było fajne zakup. Yy, dobra, więc tak, moi drodzy, umowa i podpisujemy kolejną. Cyk, to będzie dziewięćset. Zostaje nam sześć stówek na koncie. Yy, to, to i to, to już mamy trzysta plus regał. Regał jest za pięćset i nam zabraknie, tak? No to dobra, to mamy tutaj taką opcję bank i bierzemy sobie pięć stówek pożyczki. Ciach, elegancko. No i myślę, że będzie można to sobie ogarnąć teraz tutaj. Yy, zmiana cen.
Tutaj podwyżka. Tutaj też. I tu wracamy do normy. Dobra, rynek. I kupujemy to. Regał ścienny wejdzie tu. No wejdzie. Dobra. Mm, cena zestawu. To, to i to. I jedziemy. Te fajeczki damy tu. I to. Bo w sumie mamy dwa razy mały produkt i raz mamy jako duży produkt. To można to sobie tak fajnie podzielić tutaj, o. Pięknie, wszystko weszło. I te popielniczki. Chyba żebyśmy ten gaz do zapalniczek przełożyli yy, tutaj na któryś z tych regałów, a popielniczki tu. Ale dobra. To można się kiedyś tam przy okazji pobawić. A, no nie, zwłaszcza że jest ich dosyć sporo. Dobra. To dwie półeczki mogą sobie tutaj być. Nie, trzy. Dobra, elegancko. No to jedziemy dalej z tematem. dwieście czterdzieści punktów. O, to, to raczej kiepsko. Kiepsko to widzę, żeby sobie to w dniu dzisiejszym yy, ten siódmy poziom wbić. Dobra, to musimy dokupić, bo się kończy. Dawaj, dawaj, wykładaj. Pięknie. Yy, co tu mamy w magazynie? Te popielniczki jakieś, coś gdzieś można? Tu jedną. Yy, tutaj nie ma, dobra. Nam pewnie za chwilę kolega przyjdzie. A trzeba będzie go sobie też ogarnąć. O, już mamy klientów, dobra. Proszę bardzo, następny. Dawaj, karta.
Ok, mamy to. Hmm, tutaj u pani będzie siedemdziesiąt dwa dolary. No bardzo fajna, ładna, równa kwota. Yy, bardzo mi się to podoba. I słuchajcie, też patrzyłem właśnie, możemy sobie zmienić te yy, torby na zakupy. Mm, ale taki inny wzór, on kosztuje tysiąc dolarów, nie? Więc ja nie wiem, czy jest to w ogóle sens się bawić w takie tematy. Yy, możemy też pomalutku, już chyba tam od piątego poziomu nawet coś weszło. Yy, możemy pomalutku zmieniać yy, strukturę ścian, czy tam fakturę tych ścian. Yy, ale to też wszystko kosztuje, nie? Wiadomo, nie ma nic za darmo. Ej, kurde, moment, no to się zapomniałem, to już jest dwadzieścia po pierwszej, a my musimy zamówienie online jeszcze ogarnąć. Yy, popielniczki na pewno jadą, dobra. To zaraz tu opanujemy sytuację. siedemdziesiąt trzy piętnaście. Zamknij. I jeb go w łeb. Dawaj, chłopie. Zostaw co nie twoje. Dobra, to możemy tu. Yy, o, fajnie. Zeszło. Już tu panie obsługuję. Już, już, już ogarniam. sześćdziesiąt dwa, proszę bardzo. I u pani będzie siedemdziesiąt cztery i trzydzieści pięć, dobra. Yy, popielniczki. Popielniczki sobie pościągamy z regału. Ile ma być? piętnaście. I te zapalniczki niebieskie. O kurde, zapalniczki niebieskie to trzeba będzie zamówić. Bo za mało ich. Dobra, dawaj. Ciach. Bierem i lecim. Resztę się na regał wrzuci. Okej. Otwieramy. I teraz tak, zapalniczki niebieskie tutaj. No nawet nie wszystkie wejdą. Dobra. Gaz do zapalniczek też można. O. No i dobrze.
Dobra, te y, woreczki z nikotyną jeszcze zamówię, te miodowe. No tam już też końcóweczka. Okej. Dobra, ktoś coś już? Dobra, mamy gościa. pięćdziesiąt sześć, dobra. U pana będzie czterdzieści jeden i dwanaście. Dobrze. No też dwudziesta prawie. No. Pomalutku będziemy kończyć ten dzień. No i tak jak mówiłem, no jeszcze zostanie nam troszeczkę punktów, żeby sobie ten siódmy poziom wbić. W końcu tego kasjera ogarnąć. Też jestem ciekaw, czy w momencie jak będziemy mieli już kasjera, czy, czy tych klientów yy, będzie więcej przychodziło, czy może ewentualnie klientów będzie więcej, jeżeli będzie druga kasa. Też ciężko to stwierdzić, no ale na drugą kasę to my nawet nie mamy miejsca. Teraz następną kwestią, yy, następnym takim etapem jakimś rozwoju, no to będzie powiększenie tego sklepu. No. Bez tego to ja myślę, że my dalej nie pojedziemy. To już nic więcej nie wstawi się w ten sklep. czterdzieści jeden, trzydzieści dwa, dobra. Chyba trzeba ruszyć tyłek. O właśnie, pozamiatać trochę, posprzątać. Koniec dnia. Na ewentualną opcję jeszcze jaką widzę, to jest tu wstawienie regału takiego ściennego, pod warunkiem, że przesuniemy ten regał piramidkowy bardziej w stronę kasy. Bo to jest jedyna opcja, którą tu jeszcze na chwilę obecną jako, jako tako widzę. Ale to i tak, i tak w sobie nie zmienia faktu, bo kolejna umowa to jest chyba i tak, i tak od siódmego poziomu reputacji. Tak, od siódmego poziomu. I to będzie kosztowało tysiąc. I to jest jako duży produkt, czyli nawet nie trzeba byłoby regałów wstawiać. To są torebki z tytoniem do żucia. Jako duży produkt. A duży produkt możemy sobie jeszcze tutaj wystawić. O.
Także nawet jeżeli by przyszło, przyszłoby do podpisania kolejnej umowy, to jako tako regału potrzebować na chwilę obecną nie będziemy. No ale to przyszłościowo dopiero. Hmm. Czy coś tutaj do zamówienia? A na pewno pulmasy. Pulmasy. Dawaj do koszyka. Yy, w sumie to tak, czemu ja nie korzystam z tej opcji, nie? To do koszyka, to i to. Maszynka do napełniania rurek jest piętnaście, w magazynie jest jedna. No dobra, to to by wystarczyło. Tutaj mamy wszystko ładnie zestawione, a ja latam po tym sklepie jak... Dobra, ja myślę, że to wystarczy, jeżeli chodzi o zamówienie. Ale to oczywiście już następnego dnia, bo dzisiaj już jest po dwudziestej drugiej, to nic nie zdziałamy, moi drodzy, tak więc myślę, że możemy ten odcinek sobie zakończyć. Yy, jak widać, no brakuje jeszcze nam co nieco tych punkcików, żeby sobie siódmy poziom reputacji yy, wbić i zatrudnić pracownika, także myślę, że w kolejnym odcinku na pewno sobie to ogarniemy. A za dzisiejsze spotkanie serdecznie Wam dziękuję. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. Pamiętajcie o tym, że sekcja komentarzy jak zawsze należy do Was. Za dzisiaj serdeczne dzięki, do następnego. Trzymajcie się. Hej, hej!